Czasami sprawiedliwość nie przychodzi w sali sądowej. Czasami przychodzi wymięta, przemoczona deszczem na kawałku papieru w kratkę położonym na zimnym granicie.
Mówisz o tym, co znaleziono w 2024 roku na cmentarzu.
Tak, wyobraź sobie tę scenę. Jest maj, Dzień Matki. Rodzina Karasiów idzie na cmentarz w Bielińcu. Nie idą odwiedzić Michała, bo Michał oficjalnie nie ma grobu. Idą do jego matki, Heleny, kobiety, która umarła z tęsknoty, każdego dnia wypatrując syna w oknie. I tam, między zniczami, leży kartka.
Co było na niej napisane?
Michała zamordował i tu pada konkretne imię i nazwisko, a pod spodem dopisek wiedzą o tym ci i ci. To nie była duża kartka. Zwykły papier z zeszytu w kratkę, złożony na cztery, może nawet trochę wilgotny od porannej rosy. Wyobraź sobie ten moment. Siostra Michała, Anna, schyla się, żeby zapalić znicz i widzi ten kawałek papieru. Myśli, że to jakieś śmieci, może wiadomość od kogoś z rodziny. Ale kiedy to rozwija, świat staje w miejscu. To nie był anonimowy hejt, to był krzyk sumienia, który czekał na uwolnienie przez 24 lata.
24 lata ciszy i nagle ktoś kładzie dowód na grobie matki? Dlaczego teraz?
Bo strach, który paraliżował tę małą miejscowość od 2000 roku, w końcu zaczął pękać. Ale żeby zrozumieć, dlaczego ta kartka jest bombą zegarową, musimy cofnąć się do nocy, kiedy w Bielińcu zgasły światła. Do nocy, kiedy 16-letni ministrant wszedł do miejsca zwanego piekłem i już nigdy z niego nie wyszedł.
Ostrzegam słuchaczy. To, co dziś usłyszycie o błędach policji z tamtych lat, sprawi, że zaciśniecie pięści ze złości.
Nazywam się Piotrek, a to jest Martwy Punkt. Dziś otwieramy akta sprawy Michała Karasia. Sprawy, która właśnie teraz, w 2025 roku, jest bliżej rozwiązania niż kiedykolwiek wcześniej.
A ja jestem Beata, wasza sceptyczna współprowadząca, ta, która zadaje niewygodne pytania. A jeśli w tej historii coś zgrzyta, będę tym głosem, który powie to na głos.
I uwierzcie, w tej sprawie zgrzyta praktycznie wszystko. Od pierwszej interwencji policji aż po milczenie ludzi, którzy do dziś mijają się ze sobą w małej podkarpackiej wsi.
Zacznijmy.
Sierpień, rok 2000. Polska prowincja. Czasy, kiedy nie każdy ma komórkę, a internet to wciąż luksus. W Bielińcu życie toczy się powoli. Michał Karaś ma 16 lat i muszę to zaznaczyć grubą kreską. To nie jest chłopak, który szuka kłopotów.
Mamy tu klasyczny profil ofiary niewinnej.
Bardziej niż myślisz, Michał to ministrant. Pomaga rodzicom w gospodarstwie, jest raczej cichy, skryty. Wiesz, taki typ chłopaka, który woli naprawiać rower niż bić się pod sklepem.
Więc co robił w miejscu, które cieszyło się taką złą sławą?
To był koniec wakacji, 19 sierpień, sobota. Wszyscy szli do dyskoteki Babylon, do sąsiednich Bielin. To była remiza strażacka, która w weekendy zamieniała się w klub. Lokalni nazywali to różnie, ale klimat był jeden. Tanie piwo, dym papierosowy i muzyka disco polo waląca z głośników tak, że trzęsły się szyby.
I pewnie zero ochrony i selekcji.
Ochroną byli koledzy właściciela. I to jest pierwszy kluczowy moment, który musisz zapamiętać. Właścicielem czy też dzierżawcą tej dyskoteki był człowiek, który lata później usłyszy zarzuty kierowania zorganizowaną grupą przestępczą.
Czekaj. 16-letni ministrant idzie na imprezę prowadzoną przez przyszłego gangstera?
Dokładnie. Michał pojechał tam rowerem z dwoma kolegami i koleżanką. Bawił się świetnie. Świadkowie mówią, że pił tylko kole. Ale około północy dzieje się coś dziwnego. Jego znajomi decydują, że wracają do domu. Pytają Michała, idziesz z nami?
Co odpowiedział?
Że zostanie jeszcze chwilę, że wróci sam. To była decyzja, która kosztowała go życie. Ale dlaczego chciał zostać? Tu pojawia się postać, którą media nazwały tajemniczą blondynką. Wyobraź sobie tę scenę. Tłum na parkiecie, migające światła i Michał, który tańczy z nieznajomą dziewczyną. Blondynka, włosy do ramion, nikt z jego znajomych jej nie kojarzy.
To dziwne. W takich małych miejscowościach każdy zna każdego. Obca dziewczyna powinna rzucać się w oczy.
Właśnie, świadkowie zapamiętali, że Michał był w nią wpatrzony jak w obrazek. Kiedy koledzy wychodzili, on prawdopodobnie został właśnie dla niej. I tu urywa się film. Dosłownie.
Kiedy zorientowali się, że nie wrócił?
Rano. Rodzice wstają do kościoła, Michała nie ma. Jego łóżko jest nienaruszone. Ojciec jedzie pod remizę. I co widzi? Rower Michała. Stoi tam, gdzie go zostawił. Przypięty, nienaruszony.
To wyklucza ucieczkę. Gdyby uciekł, wziąłby rower. Gdyby został porwany po drodze do domu, rower leżałby gdzieś w rowie.
W punkt. Rower został pod klubem, co oznacza jedno. Michał nigdy nie wyszedł z tej imprezy. A przynajmniej nie wyszedł z niej o własnych siłach. Rodzina zgłasza zaginięcie i tu, moja droga, nie zaczyna się śledztwo. Zaczyna się festiwal błędów, od którego włos jeży się na głowie.
Czekaj, czekaj, bo czegoś nie rozumiem. Rodzice zgłaszają zaginięcie 16-latka. I co słyszą na komendzie?
Słyszą klasyczną śpiewkę lat 90. Proszę czekać, pewnie pojechał do dziewczyny. Funkcjonariusze przyjęli najwygodniejszą hipotezę – ucieczka z domu. Zignorowali fakt, że Michał nie wziął ze sobą nic. Żadnych ubrań, pieniędzy.
To jest ten moment, w którym nóż sam się w kieszeni otwiera.
Zmarnowali złotą godzinę.
Oni zmarnowali złoty tydzień. Przez pierwsze dni policja nie zrobiła praktycznie nic. Dali sprawcy czas na posprzątanie bałaganu. A teraz posłuchaj o rowerze. Stał pod dyskoteką. Dla każdego śledczego to dowód numer jeden. Skoro rower jest tutaj, a chłopaka nie ma, to znaczy, że nie oddalił się sam.
Zabezpieczyli go? Zdjęli odciski palców?
Żartujesz? Potraktowali ten rower jak rzecz znalezioną. Rodzina mogła go po prostu zabrać do domu. Nikt nie pomyślał, że na kierownicy mogły być odciski kogoś, kto go przestawiał, by upozorować, że Michał wciąż jest w środku. Oddali kluczowy dowód, zacierając ślady DNA.
No dobrze, ale co z samą dyskoteką? Skoro podejrzewali, że coś się tam stało, to chyba zamknęli lokal.
Nie. Lokal działał dalej. Impreza trwała w najlepsze w kolejny weekend. Jeśli na podłodze były jakiekolwiek ślady biologiczne, zostały zmyte mopem albo zadeptane przez setki ludzi tydzień później.
To brzmi jak sabotaż. Czy oni byli tak niekompetentni? Czy może ktoś kazał im nie patrzeć?
Właściciel dyskoteki nie był zwykłym obywatelem. To człowiek, który później miał poważne problemy z prawem. Czy lokalna policja bała się bramkarzy? Tego nie wiemy, ale wiemy jedno. Właśnie dlatego Archiwum X musiało po 23 latach skuwać beton, bo w 2000 roku nikt nie pofatygował się, żeby poświecić tam latarką UV.
Przecież to kryminał. Zostawili go.
Zostawili go. Przez lata rodzina odbijała się od ściany. Rodzeństwo szukało Michała na własną rękę. W okolicznych wioskach, lasach, nad rzeką. Zaglądali do przydrożnych rowów i do studzienek kanalizacyjnych. Obdzwonili komendy policji i szpitale. Siostra Michała co weekend objeżdżała okoliczne dyskoteki, szukając jakiegokolwiek śladu młodszego brata. Ojciec godzinami przesiadywał na ławeczce przed domem, wierząc, że syn wróci. I nic. Trop urywa się w dyskotece. Matka Michała, pani Helena, powoli gasła. Chorowała, ale sąsiedzi mówili wprost. Zabiła ją niewiedza. Zmarła, nie poznawszy prawdy. Ale
I coś się zmieniło w 2023 roku?
sprawa trafia do rzeszowskiego Archiwum X. To elitarna jednostka. Oni nie bawią się w zaginięcia. Oni szukają ciał. W 2023 roku prokuratura zmienia kwalifikację czynu. To już oficjalnie śledztwo w sprawie zabójstwa.
Co znaleźli, czego nie widziała policja w 2000 roku?
Zaczęli od technologii, której wtedy nie było – georadary, skanery 3D. W listopadzie 2024 roku, czyli całkiem niedawno, śledczy weszli do budynku byłej dyskoteki w Bielinach. Teraz to już nie jest dyskoteka. Budynek zmieniał funkcję, ale mury te same.
Czytałam o tym, skuwali posadzki,
Tak, wyglądało to jak scena z filmu. Ekipy w kombinezonach, młoty pneumatyczne, psy tropiące zwłoki oznaczyły konkretne miejsce wewnątrz budynku.
oznaczyli miejsce.
Psy policyjne szkolone na tak zwany zapach trupi potrafią wyczuć rozkład nawet po dekadach, jeśli płyny ustrojowe wsiąkły w beton lub ziemię pod wylewką. Media donosiły o czerwonych plamach na badanej powierzchni. Nie miały one jednak związku z zaginięciem szesnastolatka.
Czyli hipoteza jest taka: Michał został zabity wewnątrz klubu, a jego ciało ukryte czy wywiezione.
To jest najciemniejszy punkt tej historii. Pojawiły się zeznania po latach, pamiętaj o zmowie milczenia, że w klubie doszło do awantury, że Michał mógł zobaczyć coś, czego nie powinien. Może transakcję narkotykową, a może po prostu nie spodobał się komuś z ekipy rządzącej lokalem.
Pamiętam ten wątek studni. Był taki trop, prawda?
Tak, sprawdzali stare studnie w okolicy, ale najbardziej przerażający jest wątek zamurowania, że Michał mógł stać się częścią fundamentów innej budowy. To jednak tylko spekulacje. Brali też pod uwagę wersję, że został wciągnięty do auta, bo i tak relacjonowali świadkowie. Mundurowym nie udało się jednak ustalić marki i koloru samochodu, ani kierunku, w którym miał odjechać. A fakty są takie. Archiwum X jest pewne, że klucz do zagadki leży w Bielinach i że ludzie, którzy tamtej nocy pilnowali porządku, wiedzą dokładnie, co się stało.
Skąd zatem zeznania świadków, którzy, jak informowała policja, twierdzili, że chłopak wsiadł z nią do samochodu i odjechał spod dyskoteki? Czy ktoś celowo chciał zmylić trop i skierować śledztwo na inne tory?
Tego śledczy nigdy nie komentowali. Wróćmy do kartki z 2024 roku. To nie jest zwykły dowód. To psychologiczna gra. Ktoś kładzie ją na grobie matki. Dlaczego?
Wyrzuty sumienia? Może ktoś, kto był wtedy młody, bał się, a teraz jako dorosły nie może z tym żyć?
Analiza psychologiczna wskazuje na osobę z bliskiego kręgu sprawców. Kogoś, kto widział, ale nie brał udziału. Policja dotarła do autora tej kartki.
Naprawdę? Złapali go?
Zidentyfikowali, ale to nie koniec. Osoba ta wycofała się. Twierdziła, że to plotki, że to zasłyszane historie, ale policja wie, że w świecie przestępczym nikt nie ryzykuje takiego gestu bez powodu. Ta kartka wstrząsnęła układem. Ludzie zaczęli się bać. Sprawcy, którzy myśleli, że są bezkarni, nagle poczuli oddech prokuratora na karku.
A co z blondyną?
W lutym 2025 pojawiły się nagłówki, że ją znaleźli.
To najnowszy zwrot akcji. Śledczy twierdzą, że ustalili tożsamość kobiety, która tańczyła z Michałem. Jeśli ona zdecydowałaby się mówić, to może być koniec tej historii. Ona była ostatnią osobą spoza układu, która widziała go żywego. Zamiast tego podczas przesłuchania potwierdziła, że w nocy z 19 na 20 sierpnia 2000 roku była na dyskotece w Bielinach i tańczyła z Michałem. Przełomowych wiadomości do sprawy jednak nie wniosła. Spójrzmy na to z lotu ptaka. Mamy niewinnego chłopaka. Mamy lokal rządzony przez ludzi z półświatka. Mamy zmowę milczenia trwającą ćwierć wieku i mamy matkę, która umiera w niepewności.
To jest w tym wszystkim najgorsze, że oni nie tylko zabili Michała, zniszczyli całą rodzinę.
Śledztwo trwa. Prokuratura Okręgowa w Rzeszowie nie odpuszcza. Wiercą dziury w betonie, przesłuchują starzejących się gangsterów, analizują stare zdjęcia.
Myślisz, że go znajdą? Że znajdą ciało?
Myślę, że już wiedzą, kto to zrobił. Problemem nie jest kto, ale jak to udowodnić w sądzie bez ciała. Ale historia kryminalistyki zna takie przypadki. Skazania bez ciał są możliwe, jeśli łańcuch poszlak jest nierozerwalny, a kartka na grobie była pierwszym ogniwem tego łańcucha.
Zanim zakończymy, to wyjaśnij mi jedno. Skoro w tej wsi ludzie wiedzieli albo chociaż się domyślali, to dlaczego milczeli przez ćwierć wieku?
To wina sposobu, w jaki prowadzono przesłuchania w 2000 roku. Policjanci rozmawiali z wystraszoną młodzieżą, nie biorąc pod uwagę czynnika strachu. Bali się bramkarzy, bali się lokalnego układu. Policjant pytał: widziałeś coś? Dzieciak odpowiadał: nie. I to wpisywano do protokołu.
Nie dociskali? Nie widzieli, że świadek kłamie ze strachu.
Nie, zabrakło tam psychologa. W raportach wszystko się zgadzało, nikt nic nie widział. A w rzeczywistości cała wieś szeptała. Dopiero ta kartka na grobie przerwała zmowę milczenia.
Michał miałby dziś 41 lat. Mógłby mieć własne dzieci.
Zamiast tego stał się legendą Archiwum X. Ale pamiętajcie o jednym. W małych miejscowościach ściany mają uszy, ale też pamięć. Jeśli ktoś z was, słuchaczy, wie cokolwiek o nocy z 19 na 20 sierpnia 2000 roku w Bielinach, to jest ten moment. Archiwum X czeka, bo sprawiedliwość, choć spóźniona, w końcu zapuka do drzwi. Czasem z nakazem aresztowania, a czasem z georadarem.
Pytanie tylko brzmi, czy pozwolicie jej zapukać sami, czy będzie musiała wyważyć je siłą?
I zanim wyłączycie ten odcinek, odpowiedzcie sobie szczerze. Gdyby prawda o tej nocy leżała dziś w waszych rękach, co byście z nią zrobili?
Dzięki, że byliście z nami. Subskrybujcie, żeby nie przegapić aktualizacji, bo czuję, że finał tej sprawy jest blisko.
Do usłyszenia w kolejnym Martwym Punkcie. Cześć!